Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Nazywam się Edek. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam słuchawki ie600, środkowy model z nowej linii audiofilskich dokanałowych słuchawek Sennheisera. Na wstępie chciałbym Was przeprosić za rozerwane pudełeczko, ponieważ tak bardzo czekałem na ten model słuchawek, że przy pierwszym odpakowaniu niestety mi trochę nie wyszło. ie600 są dość świeżym modelem. Słuchawki zostały zapowiedziane w marcu tego roku. Natomiast do Polski trafiły dopiero niedawno. Jak wspomniałem na początku, jest to środkowy model linii słuchawek IE. Producent plasuje te słuchawki zarówno pod względem cenowym, jak i brzmieniowym pomiędzy modele ie300 i ie900, które zostały zaprezentowane w zeszłym roku. Co zatem znajdziemy w pudełku i czy jego zawartość jest warta wydania prawie 3600 zł? Sprawdźmy to. Zacznijmy od rozpakowywania tych słuchawek. Po rozcięciu plomby wyjmujemy z kartonu dodatkowe pudełko, w którym w pierwszym kroku trafimy na muszle słuchawek osadzone w piance. Po wyjęciu słuchawek i pianki docieramy do dalszej zawartości pudełka. W odróżnieniu od modelu ie900 znajdziemy w nim tylko dwa kable. Jeden symetryczny ze złączem 4,4 mm oraz jeden niesymetryczny ze złączem jack 3,5 mm. W zestawie mamy również dwa zestawy adapterów do uszu w trzech rozmiarach S, M i L, wykonanych z silikonu oraz pianki pamięciowej. Producent dodał twardy ochronny case wysokiej jakości. W pudełku znajdziemy również klips do kabla i narzędzie do czyszczenia. Jest także instrukcja obsługi i podpisany odręcznie certyfikat jakości. Całość sprawia wrażenie, że mamy do czynienia z produktem klasy premium. Jednak to nie zawartość opakowania jest tu najciekawsza. Już po pierwszym kontakcie ze słuchawkami wiemy, że mamy kontakt z czymś wyjątkowym. Takie wrażenie sprawia chropowata powierzchnia muszli, które zostały wykonane z amorficznego cyrkonu. Ten metal, który jest trzykrotnie bardziej wytrzymały od stali, jest wykorzystywany w lotnictwie i medycynie. Co ciekawe, właśnie z tego metalu jest wykonana głowica wiertnicza marsjańskiego łazika NASA. Kolejną ciekawą właściwością tego metalu jest to, że jak ja to określam, jest ciepły. W takim sensie, że biorąc te słuchawki do ręki, nie odczuwa się charakterystycznego dla metalu chłodu. Słuchawki bardzo szybko łapią temperaturę ciała, więc nie ma żadnego dyskomfortu po włożeniu słuchawek do uszu od razu po wyjęciu z pudełka. Oprócz samego materiału równie ciekawy jest sposób produkcji obudowy tych słuchawek. Są drukowane na drukarkach 3D. Dzięki temu słuchawki są niezwykle lekkie, wytrzymałe i bardzo precyzyjnie wykonane. Na obudowach znajdziemy logo producenta w postaci eski, a po wewnętrznej stronie lewej słuchawki znajdziemy nazwę modelu. Prawa słuchawka dla uproszczenia została oznaczona czerwonym pierścieniem. Podobnie jak w całej serii IE, Sennheiser zastosował pozłacane złącza Fidelity Plus MMCX, które pozwalają na zmianę kabla i zapewniają dodatkową ochronę przed uszkodzeniem przez przypadkowym wyrwaniem kabla i minimalizują naprężenia.
Podobnie jak w przypadku IE900, wszystkie przewody z zestawu są wzmocnione włóknem paraaramidowym, który jest stosowany m.in. w produkcji kamizelek kuloodpornych. Dzięki mocowaniu kabla od góry słuchawki doskonale trzymają się w uchu. Słuchawki nie uciskają i bardzo dobrze dopasowują się do ucha. Wracając do kabli. Dzięki temu, że w zestawie mamy aż dwa różne złącza, możemy podłączyć te słuchawki niemal do dowolnego źródła dźwięku, w tym oczywiście ze wzmacniaczy słuchawkowych, laptopów, interfejsów audio i oczywiście systemów hi-fi. Jak widzicie, wykonanie i zastosowane materiały są naprawdę wyjątkowe. Zastosowany system akustyczny również jest wysokiej jakości. Słuchawki bazują na 7 mm autorskich przetwornikach Sennheiser True Response, zoptymalizowanych pod kątem uzyskania najniższych możliwych zniekształceń. Aby uzyskać doskonałe, czyste brzmienie, inżynierowie Sennheisera wykorzystali system podwójnych dwukomorowych absorberów D2CA, które wychwytują i tłumią częstotliwości maskujące. Warto też dodać, że obudowy i przetworniki słuchawek są produkowane w fabryce Sennheisera w Niemczech, natomiast montaż odbywa się w Irlandii. Przetworniki są dopasowywane do siebie podczas zautomatyzowanego procesu produkcyjnego, aby wyeliminować odchylenia w parametrach i brzmieniu. Jako całokształt otrzymujemy bardzo lekkie słuchawki ważące zaledwie 6 gramów. Są one odporne na korozję i fizyczne zużycie. Słuchawki cechują się pasmem przenoszenia od 4 do 46,5 kHz ze zniekształceniami harmonicznymi na poziomie zaledwie 0,06%. Impedancja na poziomie 18 ohmów pozwala na napędzenie tych słuchawek nawet mobilnymi źródłami dźwięku. Z pewnością chcielibyście wiedzieć, jaki oferują dźwięk. Rzadko wygłaszam na tym kanale swoje osobiste poglądy, ale według mnie te słuchawki brzmią fenomenalnie. Zwłaszcza jeśli ktoś lubi muzyczne gatunki obfitujące w niskie częstotliwości. Są zestrojone zupełnie inaczej niż IE900 i IE300. Osobiście z całej serii IE dla siebie wybrałbym właśnie ie600, ze względu na niezwykle głęboki, czysty i precyzyjny bas. Po szczegółowe recenzje zapraszam jednak do niezależnych od nas źródeł. Czy ie600 są zatem warte 3600 zł? Tak naprawdę to zależy. Przede wszystkim od tego, czy szukacie przewodowych słuchawek w podobnym budżecie. Moim zdaniem, ze względu na użyte materiały, zawartość całego zestawu, a także czyste i precyzyjne brzmienie, cena nie jest wygórowana. Ale oczywiście ile osób, tyle opinii. Natomiast jeśli macie do nas jakieś pytanie, to zachęcamy do ich zadawania w komentarzach. Po więcej szczegółów odnośnie ie600 zapraszamy na stronę producenta sennheiser.pl. Jeśli materiał Wam się spodobał, to proszę stawcie kciuk w górę. Dzięki i do zobaczenia w następnych odcinkach.